Jest z nami prezes klubu sportowego Błonie Barwice, Grzegorz Tomaszewicz.
Witam serdecznie.
Klub z Barwic jest klubem sportowym Orange. Jak to się stało?
W roku 2014 firma Orange ogłosiła nabór do klubów sportowych. Konkurencja była bardzo duża. Do programu zgłosiło się w sumie ponad 2700 klubów z całej Polski. Wymogi formalne spełniło ponad 600, z których jury wybrało najciekawsze i najbardziej odpowiadające założeniom programu. Docelowo wybrano 100 klubów, ale w pierwszym etapie tylko 50. Wśród nich Błonie Barwice. Warto dodać, że z województwa zachodniopomorskiego wybrano tylko 5. Tym bardziej cieszymy się, że jesteśmy w tym gronie.
Jakie korzyści płyną z bycia w programie?
Przede wszystkim zostaliśmy doposażeni w sprzęt sportowy. Dostaliśmy m.in. stroje piłkarskie, piłki nie tylko nożne, ale również do koszykówki, siatkówki, piłki ręcznej, również deski trickboardowe, poduszki sensoryczne, płotki, drabinki oraz koła koordynacyjne i wiele, wiele innych. Jednym słowem wszystko to, co może pomóc we wszechstronnym rozwoju zawodnika.
Czy oprócz sprzętu otrzymaliście również wsparcie merytoryczne?
Tak, nad całością czuwają cały czas trenerzy i eksperci Orange. Każdy zawodnik, trener oraz rodzic ma możliwość również rejestracji na specjalnej platformie, gdzie jest dostęp do aktualności, bazy wiedzy czy też grywalizacji. Poprzez swoją aktywność i zaangażowanie zdobywamy punkty, które również można zamienić później na dodatkowy sprzęt.
Za co można otrzymać punkty?
Każdy trener ma możliwość dodawania aktualności, za co dostaje 5 punktów. Za dodanie materiałów do bazy wiedzy, by dzielić się nią z innymi, 15 punktów. Znacznie więcej można otrzymać za zdawanie relacji z wyzwań. Co pewien czas pojawiają się zadania do wykonania z różnych dziedzin: pięcioboju klubów sportowych Orange, Akademii Trenera oraz Dzieje się w klubie. Za wzorcowe wykonanie zadania administrator może przyznać również godło jakości, a wraz z nim dodatkowe punkty.
Czy program zmienił coś w waszym klubie?
Zdecydowanie tak. Oprócz sprzętu, który otrzymaliśmy, mamy również formę rywalizacji z innymi klubami z całej Polski, co jest pewnego rodzaju motywacją do działania. Dostajemy również niezliczoną ilość pomysłów, które wystarczy punkt po punkcie realizować, by wzbogacić ofertę klubu. Cieszymy się, że bardzo wielu zawodników, ale również rodziców włączyło się w kluby sportowe Orange. Myślę również, że wpłynęło to w znacznym stopniu na dużą popularność klubu w regionie. Obecnie oprócz drużyny seniorów, która awansowała do piątej ligi, mamy aż 7 grup młodzieżowych. Aż tylu jeszcze nigdy nie mieliśmy.
Jakie wspólne działania do tej pory podejmowaliście?
Bardzo wiele działań, m.in. wspólne oglądanie meczów reprezentacji Polski, marszobiegi, wakacje na sportowo, sportowe kalambury, wyścigi rodzinne. Nagrywaliśmy również film o klubie, ale najważniejszym w tej chwili wyzwaniem jest zaproszenie Jerzego Dudka do Barwic. Mamy nadzieję, że nasze zaproszenie dla legendy polskiej piłki nożnej wyróżni się z ponad 100 klubów i to właśnie do nas przyjedzie, tym bardziej, że pracujemy z bramkarzami. W klubach profesjonalnych to norma, ale w amatorskich często bramkarze sami muszą z sobą się zająć. My współorganizujemy obozy bramkarskie. W ubiegłym roku w Barwicach trenowało 40 bramkarzy z Polski i Białorusi, a w tym również 40, tyle że z Polski i Rosji. Dzieląc się zdobytą wiedzą na tych obozach, prowadzimy również takie treningi w naszym klubie. Mamy nadzieję, że Jerzy Dudek przyjedzie do Barwic i poprowadzi wspaniały trening. Jest to marzenie zawodników, rodziców, a także działaczy Błoni.
Życzę zatem powodzenia.
Serdecznie dziękuję i pozdrawiam.